Jeszcze, jeszcze tylko chcę powiedzieć, że chciałbym pokazać, że normalny sportowiec y, zamknie gębę takiemu właśnie prój, jakim jest właśnie ten Polonez, nie?
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente.
Że naprawiałeś ludzi. Chcesz teraz naprawić Ferrariego?
Yy, no też, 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 na pewno też, żeby nabrał więcej pokory do tego sportu. Yy, tak jak mówię, ja, ja będę walczył w jego sporcie, można powiedzieć, yy, w M M A. Yy, to jestem tego pewny, że on myśli, że ja nic nie umiem w parterze, ale no tutaj się na pewno zdziwi. Yy, wiadomo, teraz już oglądałem jego jakieś tam dwie walki, yy, no i nic specjalnego, chłopak. Nie widzę żadnych problemów. Yy, yy, no mój promotor coś mówił o jakimś limicie za siedemdziesiąt siedem kilo, żeby ważył. Yy, ja jestem no tak, jeżeli będzie ważył osiemdziesiąt kilo, to też mi nic nie, nie będzie trzeba, to no po prostu wchodzę i robię swoje. No. Znam siebie, dużo, dużo ludzi, którzy mnie, którzy mnie znają, to wiedzą, jaki jestem, że ja nigdy nie uciekałem, jak się musiałem bić, zawsze się biłem, a wręcz, wręcz taki byłem zawsze, że no, czym większy, tym było dla mnie lepszy, więc no.
A w- rozmawiałeś z tym Ferrarim?
Raz nie rozmawiałem telefon, przez telefon, yy, wydaje się bardzo w porządku, więc no tak jak mówię, no, yy, w ringu, w walce, yy, w klatce, yy, no na pewno nie będziemy kolegami, będzie to będzie mój największy wróg, więc yy, jak zawsze mam w głowie, więc no tak jak mówię, wejdę i, i zrobię swoje.
Jeśli tak było naprawdę, to ja bym to zrobił tak samo, albo ja najchętniej zrobimy to poza kamerami, no bo to jak mhm. ktoś obraża swoją rodzinę, no to to jest cios poniżej pasa. <clears throat> A jak Ferrari cały czas twierdzi, że obrażał jego rodzinę i tak dalej, uderzył go, widział co robi i teraz go przepraszał publicznie, to dla mnie to jest mięczak, nie? No kurwa, robisz coś i za to przepraszasz, potem gości obraża rodzinę i go przepraszasz, no dla mnie to jest słabe. Ja wiem co robię i ja za nic na przykład takiego czegoś bym nie przepraszał, nie?
Trochę bardziej go rozumiesz, czy dalej totalnie nie podoba ci się to zachowanie?
No trochę bardziej w tej sytuacji jak rodzina, tak? No bo to rodzina, no nie, ale i tak mimo wszystko, no nie wiem, tak, widziałeś czy nie widziałeś? No właśnie.
Widziałem, pokazałeś nam to na telefonie, no wleciał jak dzik w szyszki.
No, tym bardziej, że tak było to niewidoczne. No chodzi mi o takie i, ty, i to nie chciałbym tego, w nosie mam czyjeś tam sprawy, ale ogólnie tak, no nie jest to coś, co, co chciałbym oglądać na co dzień.
A jednak uczestniczysz w tym, jakby nie patrzeć, nie?
No właśnie.
Będziesz z nim rozmawiał o tym? Tak z ciekawości pytam.
Bo ja go nie znam nawet, więc jak mam rozmawiać?
Nie chcesz poznać?
Nie.
Okej. Nie no, po prostu jestem, wiesz, ciekawy, bo różne są opinie i takie tematy mocno elektryzują, no ale dzieją się takie rzeczy bardzo często na ściankach. Ja się tylko dziwię, że Amadeusz miał tyle razy kontuzję swoich pięści, a mimo to na trzy dni przed walką kogoś kasuje.
Młodość pewnie. Młody jest?
Dziewięć, pięć, sześć?
To młody.
A była sytuacja, że się pokłóciłem z Fame M M A i w tym czasie był u mnie Amadeusz Ferrari mhm. i był u mnie Marcin Dubiel. Marcin Dubiel powiedział, że a federacja mówi, że mam zmienić sztab szkoleniowy, bo jesteśmy pokłóceni z trenerem. Mhm. A ja mówię, no to ty jesteś za trenerem, czy jesteś za federacją? A Ferrari powiedział tak, że będzie walczył w federacji, ale będzie u mnie trenował. Nawet po cichu, nawet bez zgody federacji, ale on chce ze mną trenować, będzie ze mną trenować i, i trenował ze mną. Mniej czy więcej, ale przychodził, robiliśmy coś tam, nieważne czy to raz w miesiącu, czy było, czy, czy, czy dwa. Mogę powiedzieć tak, że Ferrari jest wielkim nygusem, wielkim nygusem. W ogóle przed walką złamał sobie rękę dwa dni przed, w ogóle beze mnie. Ja mówię, masz trenować tak i tak. Przyszedł we wtorek na trening. Ja mówię, załóż duże rękawice, z-, załóż mm, kask, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. A Ferrari przyszedł w środę czy w czwartek, wzię-, sam trenował z tym, z kim, z rybą i, i w ogóle zamiast założyć duże rękawice, założył małe, zamiast kasku nie założyli kasku i dwa dni przed galą zrobili sobie sparring i złamał rękę. Ja mówię, ty jesteś głupszy yy, niż, niż można, no w ogóle jest, mówię, ty jest najpierw dno, a później jest ty, no nie, to tak go opierdoliłem, mówię, to jesteś ten, ale yy, tak, on tak działa, że jakby sobie ciągle przeszkadzał, tak jakby sobie ciągle przeszkadzał, ale co mogę o nim powiedzieć? Jest wielkim nygusem, opierdalam go, ale jest, ma charakter. Dlaczego ma charakter? Była sytuacja z Fame'em. On powiedział, że zostaje z trenerem, że on uważa, że trener jest dobry, zostaje z trenerem. A Ferrari mnie nie zostawił i dlatego szacunek dla Ferrariego, to, że jest nygusem, to jest, to pierdol za to dostaje, dlatego dostał liście w klatce. Powiedziałem mu, że, powiedziałem za to, że, że, że nie trenujesz, to dostaniesz teraz w pierdol i albo wygrasz, albo dostaniesz w pierdol.
Właśnie, złote liście były.
On mówi w trzeciej rundzie, trener mnie nie bije, a wygram. A mówię, dobra, to cię nie bije. I wygrał.
Nie, jak on, y, Polonez, tak? Polonez, no, no bo tam y, Ferrari, tak, ale z niego Ferrari, kurwa, takie, wiesz, że tego, że szok.
Ferrari.
Chłop waży ile? Z osiem dych, dziewięć dych, nie wiem ile tam waży, on się tutaj, wiesz, osiemdziesiąt jeden jak zrzuci kilogramy, pewnie z dziewięć dych waży, wiesz, no i się przystrał do biednego naszego Kamila Łaszczyka, który waży sześćdziesiąt kilo, nie, to po McDonaldzie sześćdziesiąt kilo.
osiemdziesiąt jeden.
To wiesz, on taki mocny do sześćdziesięciu kilo, niech on wyskoczy, nie wiem, do mnie nawet niech wyskoczy, wiesz, o co chodzi, ja bym chętnie z nim zatańczył. Tak?
Z Ferrari. Zapraszasz Ferrariego do tańca.
Fer- Polonezem, ta, Polonez, ta.
Poloneza, Poloneza z Ferrari.
Bo koło Ferrari to nawet chłop nie stał. Wiesz, no, frajerskie zachowanie takie, że wyszedł i chłopaka to uderzył przy dziewczynie, która nagrywała wywiad, no, to nawet tak się nie robi.
Albo, sta- przepraszam, albo startowanie do chłopaka, który dwadzieścia pięć kilo lżejszy jest.
No dobra, no to, to rozumiem, że ty też proponujesz, że zamiast Kamila Łaszczyka staniesz.
Nie proponuję, jak chce, jak chce, nie. Kamil Łaszczyk niech sobie zawalczy, wiesz, niech go tam ośmieszy, niech sobie zarobi, a jak chce ze mną y, frajery walczyć, no to też mogę się zgodzić, wiesz, nie ma problemu. Tylko mówcie kiedy, wiesz, żebym też się przygotował, wiesz, bardziej jakieś, wiesz, zapasy czy coś tam. Ale to, co widziałem, co on zrobił, że z zaskoczenia uderzył tam jakiegoś drugiego, wiesz, chłopaka, yy, jak wywiad dawał, wiesz, no to to nie jest yy, Ferrari, tylko to jest zachowanie godne frajeri, wiesz, o co chodzi, to, to kurwa ja bym na niego, ja bym na niego, ja będę mówił na niego frajeri, no, bo tak się człowiek normalny jakiś, wiesz, z honorem, z jakimiś zasadami tak nie postępuje.
Nieładne zachowanie. Według mnie y, bardzo nieładnie, bo tak, ja rozumiem, bo tam Ferrari coś mówił, że y, na jego rodzinę y, wjechali, on wjechał. Ale mimo wszystko takie podlatywanie i uderzenia może się komuś stać kurwa krzywda. Poważna krzywda. Bo tak naprawdę ten gość yy, mógł, mógł kurwa już do szpitala pojechać, nie? Mógł być taki knockout. I pamiętam swego czasu federacja walczyła i blokowała takie osoby. Czyli na przykład jak do, do Ferrariego podbił Wykładzina i yy, tam też yy, akurat Ferrari wygrał tą walkę, ale no przez to, że Wykładzina myślał, że jak podejdzie i uderzy zawodnika, że to będzie akceptowalne i być może dostanie walkę z Ferrarim, no to federacja twardo postawiła y, jasną sprawę, że osoby, które będą w ten sposób y, budować jakieś konflikty, no to że federacje się na to nie godzą i gość chyba tam jedynie był zapraszany chyba na konferencję M M A V I P później, czy coś takiego, nie? Tam go chyba widziałem. Natomiast teraz Ferrari robi to. I teraz pytanie, co ten gość, ten Sadek takiego powiedział na jego rodzinę? Ja tego nie wiem. Eee, czy tam było coś takiego ostrego? Bo to wiecie, też nie ma co być hipokrytą, bo powiem wam tak, Ferrari też mówił pewne rzeczy na, na czyjąś matkę. Pewnie będziecie wiedzieli, o kogo chodzi i tak dalej.
Bo jak wiemy...
A, że on jest zesrany, on kurwa głowa w bok, głowa w bok. Bo jak nie ma za sobą, jak nie ma za sobą ochrony, no to jest, yy, to jest zesrany po prostu. Tylko ochrona zanim, zanim wejdzie, od razu kurwa się rzuca, rzuca. Nawet jego ojciec jak widzi już ochronę tak samo, to już kurwa zaczyna kurwa coś już gadać, już gadać inaczej w, w stosunku do mnie.
Czy chciałeś być z nim na jednym panelu?
O, to może, mogło być grubo, nie wiem czy by to, nie wiem czy to by dźwignęli.
E, poza klatką, mianowicie knockout na e, wywiadzie. Myślisz, że coś takiego?
No co to jest właśnie, właśnie a propos, co to kurwa, co to, co to, a on się szczyci, że on znokautował Sadka, on się szczyci, że on będzie bił się z hejterem, go, pewnie go znokautuje, no bo to hejter nie jest jakiś kurwa w, w, mega zawodnikiem, on się kurwa też szczyci, że pokonał y, bombę, który, y, który w, nie, nie wyprowadził ani jednego ciosu przez dwie walki i on się, on się szczyci, że on taki zawodników, to dlaczego nie weźmie walki ze mną?
Weźmie.
No jak kurwa powiedział, że o, jak mu było o, o, odpowiednio posmaruje.
Yy, szanowałem, znaczy szanowałem, nie znam tego chłopa, ale mówię, dobra, walka, walka, ale jak zobaczyłem, co on zrobił na konferencji, no to, to już nie chcę nawet komentować tego. Yy, uważam, że
A tak myślałem, że znając ciebie, to ty, ty byś na niego ruszył, jakby coś tam się działo na konferencji.
słuchaj, ja, ja nie dyskutuję, ja jak, jak chcesz, to niech zadzwoni, dam mu numer.
Nie. <laughs>
Ja, ja, tego, ja tego nie robię publicznie, jak chcę zadzwonić, niech dzwoni do mnie, ale nieważne.
No.
Słuchaj, no Kamil, uważam, że
Bo, bo Kamil, Ka- nie- niektórzy myślą, że Kamil to jest taki spokojny, grzeczny chłopak, a to kiedyś podobno był niezły łobuziak.
no było buziak, było buziak, ale fajnie powiedziałeś, było buziak, a co sport robi?
No, no.
Uczy szacunku, uczy pokory.
Mi to się nie podoba takie zachowanie. Oczywiście wiadomo, że są rzeczy, które trzeba rozwiązywać, ale niekoniecznie trzeba to rozwiązywać w taki sposób w miejscach publicznych, więc myślę, że tu, tu, tu też widzę, teraz słyszę, znowu tam się <laughs> lecą epitety. No ale jak widać, publiczności się to podoba, to być może tak powinno być, no nie wiem, mi się to nie podoba.
Nie, ja bym tak nie zrobił. Czy to było frajerskie? Uważam, że tak. Czy jest wytłumaczenie, że on mu rodzinę atakował? Niby trochę też tak. Każdy może robić jak chce, jak y, kierować się własnymi, własnym uznaniem, jak powinien. Ja mogę po prostu powiedzieć, że e, lepiej było zrobić tak, że po prostu mówisz, no gościu ci kurwa wyzywał rodzinę, okej, można go zaatakować od razu. Każdy ma swoje. Ja bym na przykład tak nie zrobił, ja bym podszedł, powiedział, idziesz na solo? Jakby powiedział nie, to bym mu zajebał na przykład. I ogólnie bym miał wytłumaczenie, że tak naprawdę wiedział, że jestem nastawiony negatywnie do niego, dostałby tą informację, że mogę mu zaraz zajebać, bo bym powiedział, idziesz na solo, czy ci wypierdolić. No i uważam, że to by było w miarę fair. A takie zajebanie mu z partyzanta, no, no uważam, że chujowe zachowanie, ale no ma tam jakąś wymówkę, no bo wiesz, no nie wiem, jak mi mnie by zaatakowali, ja bym mógł kurwa odgryźć mu oko nawet, nie? Chociaż oko by było bardzo ciężko na pewno, ale wiesz, no tak jak to widziałem, yy, no ktoś tam się wypowiadał, że też uważam, że jak ktoś mm, nieczysto gra, ogólnie o, jest takie powiedzenie yy, w tym kurwa środowisku chuligańskim, frajerstwo tępi się frajerstwem. Więc można uznać, że ten się frajersko Sadek zachował, no to frajerskim zachowaniem Amadeusz mu się odpłacił. No i jest, jest tak po prostu uznane, że frajerstwo tępimy frajerstwem, więc ani źle, ani dobrze. No, ja bym po prostu zrobił inaczej i tyle.
Walka na zapleczu, jego widziałem tylko na filmiku. Jak to ocenię? Nie wiem, z jakiego powodu to zrobił, też nie chciałbym zbytnio oceniać. Jak zrobił to z powodu byle jakiego, to słabo. Jak miał ku temu duży powód, niech napierdala frajerów i tyle.
Con una pasión, con una pasión tan fuerte.